Stawiając kolejne kroki. Do nieba idzie się drogą krzyża, a nie drogą telewizyjnych reklam, kolorowych wystaw i neonów. Jeżeli zechcesz, to możesz już dzisiaj wędrować drogą krzyża, drogą miłości. Właśnie po to Chrystus zaprosił cię do tego miejsca, by nie był sam.
Tegoroczna Droga Krzyżowa przeszła ulicami naszego miasta w Niedzielę Palmową 5 kwietnia i zgromadziła bardzo dużą liczbę wiernych. W to swoiste nabożeństwo niesienia krzyża włączyły się szkoły, samorządy, formacje mundurowe, policja, straż pożarna i graniczna, urzędy, stowarzyszenia i wspólnoty.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż.
Ale uwierzył szatanowi, który jest ojcem kłamstwa.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Miłuj się nad nami, choć będziemy. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój Jezu, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Ach, mój Jezu, jakeś drodze osób Przywiązanych za tak ciężkie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie.
Panie, pomóż nam zachować w sercu wrażliwość i śpieszyć z pomocą opuszczonym.
Czasy bądźże pozdrowiony, gdzie był król świata całego, dokonał życia swojego. Król świata.